Mam teraz przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. Zobaczcie, co ja tutaj mam. To Grimace Shake pod spodem. Pod tym właśnie zdjęciem, to on jest w prawdziwym życiu. Ta kartka została tutaj podrzucona. Ja tego nie dawałem wcześniej, więc to już samo jest w sobie dziwne. Kto nie widział, to zobaczcie poprzedni filmik. To jest właśnie on, czerwone oczy ma. Ale tutaj mamy Grimace Shake. Jest fioletowy. Ogólnie on stopniał. On troszeczkę było go więcej, ale <laughs> w lodówce stał, wiecie, i tro-, trochę, trochę go zapomniałem, bo tutaj też został. <laughs> Ale jest, jest ważne, tylko troszeczkę się stopniało. No i teraz płynna konsystencja się zrobiła, zobaczcie, jest bardzo płynnie. No ale dalej to jest Grimace Shake. Taki dziwny, fioletowy, trochę zmienił kolor. No bo wiecie, trochę już stoi, nie? <laughs> Ale nadal można go wypić, bo chyba jest dobry, nie wiem, albo i może zły. Tylko pytanie, co się stanie, jak go wypiję? Oglądałem wcześniej filmy, to różne rzeczy się działy dziwne. On coś tam trzyma, jest w pomieszczeniu, ale nie wiem, czy tutaj był, czy nie. Patrycja, co zrobić? Spróbować, czy nie?
Nie, nie, no co?
Tutaj jest w ogóle Patrycja, dziewczyna moja i teraz, yy, no pytanie, zrobić, wypić to, spróbować, albo może ty?
Nie, nie pij, nie, ja nie wypiję, nie, nie, nie.
Może ty? Dobra, to kto pije, widzę, piszcie w komentarz. <laughs> Czy ja, czy Patrycja? Piszcie, że Patrycja. <laughs> Dobra, ej, ktoś z nas musi go spróbować.
Nie.
Albo ty, albo ja.
Nie, no ja nie, ale ty też nie.
Musimy go spróbować, tylko pytanie kto? Jakie tam bąbelki są dobre, yy, może jednak nie? <laughs> Co robimy? Mo, ale dobra, to zaraz, zaraz zobaczymy, może, może bym posmakował, albo może nie. Tro, trochę mnie tak, wiesz, trochę jakby mnie tak korci, nie? Żeby... Ale...
Lepiej nie mówię ci, lepiej.
Lepiej nie, lepiej nie. Patrycja mówi, że lepiej nie. Ale teraz zaraz zobaczymy. Ej, tutaj mam, mamy w ogóle kolejne kartki. Chciałbym wam zadać pytanie, ale czekajcie zanim. To słuchajcie, niedługo będzie moja nowa piosenka. SmileSlow wiele przygód. Zapraszam was na trailer trzynastego sierpnia o godzinie dziesiątej zero zero z rana. Wpadajcie, zapisujcie sobie datę, a cała premiera całej piosenki będzie trzydziestego sierpnia. Dobra, no to pamiętajcie, SmileSlow wiele przygód, zapiszcie sobie. Okej, mamy tutaj dwie, takie dwa pytania. Kto to na to odpowie, ten wygrywa. To jest z poprzedniego filmiku, bo dużo osób nie odpowiedziało i dużo osób powiedziało też źle. Nie, jak ktoś tu jest ogarnięty, to słuchajcie, jakie to imię? Jakie to jest imię zapisane? Rozwiążcie to. Tutaj musimy odpowiedzieć. To było od Grimace Shake'a, czyli on to napisał, nie? Kto odpowie i pomoże, to dzięki. To jest jakie to imię tutaj i kod. Jaki to jest kod? Patrzcie, siedem, jeden, siedem, ale tego już nie mogę rozwiązać. Jakie to są cyfry? I jakie to jest imię? Kto zgadnie, ten wygrywa w komentarzu. Działajcie, jestem ciekawy, kto to rozwiąże. A tutaj, o, tutaj mamy naklejki ze sklepu. <laughs> Możecie sobie wejść na mój sklep. Ej, właśnie, słuchajcie, no, nowość, nowość, uwaga, uwaga. Mam tutaj czapkę i mam kubek, nie? Ja to pokazywałem wcześniej. Patrycja, weź zapal światło, bo jest słabo widoczne. I słuchajcie, mamy tutaj kubek i mamy czapkę. O, teraz jest elegancko światło. I pod tą czapką, patrzcie, uwaga, uwaga, nowość, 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 zeszyt Smileslowa, patrzcie na to! Jaki kozacki, mi się osobiście podoba. Mamy nowiutki zeszyt, świeżutki. I z tyłu tak samo mamy SmileSlow, jeszcze jest miau Mamy elegancko, jest sześćdziesięcioczterokartkowy i jest trzydziestodwu. Też jest oczywiście marge-, margines, akurat w tym przypadku jest niebieski. Mamy jeszcze minkę elegancką tutaj, więc sobie niedługo będą te zeszyty, jeszcze będzie wiele innych nowości, one się tworzą, one się robią i na was będą czekały na moim sklepie smileslow kropka p l. A jeszcze tam jest moje zdjęcie dodatkowo, jeszcze są poduszki, e, worki szkolne, więc sprawdzajcie. Dobra, to teraz pora na szejka. Ktoś go musi spróbować, ale pytanie kto?
Czekaj, bo Grimace do mnie napisał.
Co? Napisał ktoś do ciebie?
Ej, on jeszcze dzwoni.
Ej, co jest grane? Grimace Shake dzwoni, nie spodziewałem, nie, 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 czego on chce o takiej godzinie? Zobaczcie, to jest pierwsza godzina. No, no szalał, gdzie o takiej godzinie w ogóle dzwonić? No nie. <laughs> My to nagrywamy po północy, dlatego że no, <laughs> ja chcę to spróbować, nie?
Nie, a ja się nie zgadzam.
A Patrycja specjalnie wstała i powiedziała, że nie, nie, bo ona mnie pilnuje, Patrycja mnie pilnuje, nie? Dobra, mamy Grimace Shake'a, tylko yy, on dzwoni, teraz patrzcie, to jest połączenie przychodzące. To co odbieramy? Klikamy odbierz? To weź Patrycja odbierz, zobaczymy co on powie. Uwaga, uwaga, Patrycja klika i...
Czekaj.
Teraz na głośno mówiący. Halo? Halo?
Wypij szejka.
Co? Ej, cześć, cześć, to ty Grimace Shake?
To jestem ja.
Ej, to jest on!
No to chyba on, no na to wychodzi.
Grimace Shake, ej, mam twojego shake'a tutaj, zobacz, tu jest twój shake. Mam go wypić?
Ja wiem, wypij go.
Wypij go, mam go wypić?
Ale czemu nie?
Patry-, e, moja dziewczyna Patrycja się na to nie zgadza, mówi, że nie, nie mogę. Nie mogę.
Ona się nie zna, masz to wypić, on jest bardzo dobry.
Słyszysz, on jest bardzo dobry.
Nie, ja nie, ja wątpię w to.
Nie, Patrycja wątpi, że nie jest, udowodnij.
Wypij.
Udowodnij.
Zobaczysz słodki.
Słodki jest, on mówi.
Słodki, no nie wiem, taki kolor jakiś dziwny ma.
Może ciebie tam włożę. <laughs>
Nie, mój telefon!
Ej, Grimace Shake, włożę cię do shake'a.
Smakuj go.
<laughs> Co?
Posmakuj go, bardzo dobry, musisz go wypić.
Aha, posmakuj go, bo jest bardzo dobry. No nie wiem.
Nie, nie, nie.
Ej, serio, dzwoni Grimace Shake. O Ej, czemu ty dzwonisz o pierwszej w nocy? Czy, ej, ty, ty chłopie nie śpisz?
Musisz posmakować. Ja się...
<laughs> Posmakować. Ej, <laughs> on tylko o tym gada, ja się stykam, żeby nie.
On tylko o tym gada.
Ej, ale czy się ci nie powaliło o pierwszej w nocy zbudzić ludzi porządnych? <laughs>
To jest normalna godzina.
To jest normalna godzina, on mówi, że pierwsza to normalna godzina. Jo, a, a, o, a o której ty chodzisz spać, powiedz mi? O której?
Ja nie śpię, ja nie śpię, ja cały czas piję szejki.
Co? Ty nie śpisz, tylko pijesz szejki cały czas? <laughs>
Tak, szejki są najlepsze.
Dobra, ej, a, a co się stanie, jak wypiję tego szejka? To coś będzie, czy nie?
Nic, poczujesz się lepiej, zobaczysz, wypij, spróbuj go.
On mówi, że poczuję się lepiej. To dobra, no to...
Ale ty się czujesz dobrze.
Ej, a boli mnie teraz... Ym, d, y, d, palce mnie bolą, a jak wypiję, to mnie przestaną boleć?
Tak, poczujesz się znacznie lepiej, nic ci nie
<laughs> Tak, on mówi, on wszystko <laughs> shake działa. Dobra, ej, ale ja się trochę cykam, bo ty, nie, nie wiem, no, tu są jakieś zagadki w ogóle i, i... Ale ty masz czerwone oczy tutaj, zobacz, ty masz czerwone oczy tutaj. Ja nie wiem, czy ten...
Nie, to tobie się wydaje, wszystko jest w porządku.
Wszystko w porządku? A co trzymasz w ręku tam? Tam coś trzymasz w ręku, coś, coś jakiegoś, nie wiem.
Szejka trzymam, szejka.
No to nie wygląda na szejka, nie? Trochę, trochę dziwny jesteś, ja trochę się cykam, wiesz? No nie wiem, czy to wypić, to dziwacznie wygląda. Ej, czemu tu są w ogóle w środku jakieś bąbelki? To tak powinno być?
Jak wypijesz go, to zostawię łapeczkę w górę i subika.
Co? Jak, jak ja go wy...
Zostawię łapeczkę i subika, jeżeli wypijesz Grimace Shake'a.
Ej, słyszałeś to, Patrycja?
No.
O, ciekawa propozycja. Jak, jak wypiję, to będzie łapeczka w górę i subik, jo?
Dokładnie tak, ode mnie.
O, dobra, ej, słyszeliście widzowie? Dobra, ej, jak widzowie, jak klikniecie łapeczkę w górę subika, to ja to piję, ale Patrycja dalej się nie zg- zgadzasz się?
Nie, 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 ja jestem przeciw.
Nie, Patry- Patrycja mówi, że nie. Dobra, ej.
Mnie to nie przekupi.
Dobra, a mnie tak. <laughs>
Musisz go wypić.
Ej, dobra, ja wypiję, jak klikniesz łapeczkę subika. Dobra?
Tak jest, kliknę.
<laughs> Kliknie. Ej, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę i subika, zmotywujcie mnie. Kliknijcie na łapeczkę i subika czerwonego, a ja to wypiję. Ale poważnie, no, Grimace Shake, no nie wiem, czy to dobry pomysł, nie? Nawet za...
Słuchaj, jeżeli nie wypijesz, to ci zniszczę całą wioskę w Minecrafcie.
Co? Co ty mi zrobisz?
Jak to?
Wioskę zniszczę całą.
Wiosk... Wioskę w Minecrafcie naszą?
O nie!
Tak.
Ale wioska w Minecrafcie przecież... Przecież ja ją budowałem kilka miesięcy, nie możesz mi tego zrobić.
Ja już jestem tutaj.
Co? Jesteś już?
On jest w Minecrafcie?
Jesteś już w Minecrafcie?
Dokładnie.
Ej, trzymaj, trzymaj, on mi chce zniszczyć wioskę, poczekaj, szybko, biegnę, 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 biegnę. On mi chce zniszczyć wioskę w Minecrafcie, przecież ja go budowałem kilka miesięcy. Szybko, szybko, komputer, komputer. Jest, pojawiłem się, jestem w Minecrafcie, szybko biegnę do mojego domu. Oj, on niszczy, Grimace, zostaw mój dom, zostaw mój dom, nie niszcz mojej wioski, przestań.
Zniszczę go całego.
Przestań, nie niszcz, no.
Chyba że wypijesz Grimace Shake'a.
Co, no serio, muszę go pić? Widzowie, teraz jesteśmy...
Słuchajcie widzowie, weźcie napiszcie Smileslowowi, że jak wypije shake'a, to normalnie pokażę wam twarz.
Co?
<laughs>
Jak wypijesz szejka, to twarz? Ale ja nie mogę, ja nie pokazuję twojej...
Tak jest, wypij go, a widzowie zobaczą twoją twarz.
A nie pokazuję twarzy. Ej, słyszeliście tą propozycję, że jak ja wypiję szejka, to będziecie widzieć moją twarz. Ale nie, moi widzowie się na to nie zgodzą, na pewno. Ej, tylko nie piszcie, że, że nie, że nie, że nie.
Musicie napisać, widzowie, piszcie wszyscy.
Nie, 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 no weźcie, nie piszcie, że ja bym to wypił.
Zobaczycie twarz SmileSlow, a ty pij tego shake'a, bo ci rozwalę cały dom.
No nie, nie. No nie niszcz mi, nie niszcz mi, no dobra, dobra, no może zastanowię się. Ale Powiedz mi, jak smakuje i powiedz mi, co się stanie po tym, jak ja spróbuję, bo...
Smakuje nieziemsko najlepiej, jeszcze czegoś takiego nie piłeś dobrego.
No nie wiem, Patrycja, co, co zrobić?
Ja się nie zgadzam.
Patrycja się nie zgadza. Patrycja jest ze mną i mówi, że nie.
Nic tobie nie będzie, mówię ci, zaufaj mi.
Ale ja mam zakaz...
Ja jakoś nie wierzę. Nie, nie, nie.
Zakaz od Patrycji mam, że nie mogę wypić. Że to jest zak...
Ona się nie zna, idź, idź stąd, idź stąd.
Ja się znam, nie pozwalam na to mojemu chłopakowi.
Grimace shake wypycha Patrycję. No nie wiem, nie wiem, co zrobić.
Ale to on tutaj mówi, czy wypije, czy nie, a ma wypić, bo inaczej...
Ale ja też mam jakieś prawo i jakieś zdanie.
Nie, nie, ty musisz to wypić, nie ma innego wyjścia.
Właśnie, no. Ona też ma zdanie. No ale ja nie wiem, no. Zniszczyłeś już mi kawałek domu, chyba że odbudujesz mi dom.
Nie, nie!
A ch- chyba, że mi odbudujesz to, co zniszczyłeś, to się zastanowię.
Dobra, odbuduję, ale pij.
No, no, ale pierwszy odbuduj to, co zniszczyłeś. To wtedy się zastanowię. Okej, odbudowuję.
No już odbudowuję, a ty pij to szybko.
<laughs> Odbuduję, odbuduję, dobra, dobra. Ej, on będzie niszczył moją wioskę, jak nie wypije tego. Jestem w Minecrafcie, muszę uchronić swoją wioskę. Zobaczcie, ta wioska jest taka piękna, wam pokażę w ogóle. Nie wiem, czy widzieliście moją wioskę, ale naprawdę jest super. Czekajcie, patrzcie na to. Wejdę tutaj sobie na szczyt i wam pokażę szybciutko. Szkoda mojej wioski ogólnie, żeby Grimace mógł mi zniszczyć moją wioskę. Patrzcie na to, jaka moja wioska jest piękna z góry. Mam piękną, na elegancko w środku taką wieżę tęczową, kolorową. Tutaj są domki wokół i tak dalej. Tu jest właśnie mój, na którym stoję. A jak on mi to zniszczy, to będzie szkoda, to budowałem kilka miesięcy. To jest naprawdę...
Złaź stamtąd, ale to już.
Ju- <laughs> Co, skoczyć na dół? <laughs> A jak padnę?
No nic, ja mam trampolinę, czekaj ci rozłożę.
<laughs> Trampolinę mi rozłożysz? Bo ja mogę spaść i wtedy mogę się połamać, bo jak, jak, jak się połamię, to nie wypiję Grimace Shake'a, nie? Ej, patrzcie, pomaga.
Skacz tu, nic tobie nie będzie.
Stawia. <laughs> Stawia trampolinę. Ej, jak Grimace Shake o mnie dba, nie? <laughs> Żeby nic mi się nie stało. Ej, dobry jesteś.
Chodź, mam dla ciebie szejka.
Dobra, dobra, uwaga, no to skaczę, skaczę, skaczę. Wow, dzięki, jest, odbiłem się od trampoliny, super. <laughs> Ej, jak ty o mnie dbasz w ogóle, lol, dobra.
Tak jest, bo chcę, żebyś wypił tego szejka dobrego.
<laughs> Aha, że mam wypić, okej, żebym się nie połamał, tylko... Mm, ale ja nie wiem, nie wiem, co zrobić, co zrobić, czy wypić. Chyba że mogę, wiesz co?
Odbudowałem ci dom, nie masz innego wyjścia, pij to.
Ej, chyba że mogę ci obiecać, nie? Że, a dobra, jak mi zni- jak nie zniszczysz mi wioski, przysięgnij, że nie zniszczysz mi, że mi.
Przysięgnę, jak wypijesz.
<laughs> Ja już się, ja już jestem zamulony, bo pierwsza w nocy to wiesz. Teraz to słuchaj, to możemy się umówić tak, że ja nie będę go pił, ale go spróbuję. Dobra? Że...
Nie musisz go wypić, ale spróbować też możesz, no.
O, ale zgódźmy się na to, zgódźmy się serio na to, że jak ja, ja nie będę go pił, ale mogę spróbować. Ej, mogę go spróbować, że ym, wezmę troszeczkę, tak aby, aby, kropelkę.
Dobra, próbuj.
Kropelkę, wystarczy kropelka? Tak?
E, kropelka, trochę więcej.
Okej, dobra, dobra, a łyżeczka mała? Łyżeczka mała? Że taką malutką łyżeczkę? To...
Je, jeszcze więcej.
Jeszcze więcej. No łyżeczkę, dobra, no, no proszę, na łyżeczkę, no.
Nie, ja się nie zgadzam.
Łyżeczkę na początek. No.
No dobra, dobra, niech będzie ta łyżeczka.
Okej, dobra, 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 zgodził się. Okej, widzowie, czyli mogę spróbować Grimace Shake'a, nie, nie będę go, nie, nie wypiję Grimace Shake'a, Patrycja się nie zgadza, Ale zrobimy tak, że ja nie wypiję Grimace Shake'a, ale go tylko spróbuję. Dobra? Tak, okej, dobra, no to umówiliśmy się, dobra.
Dobra.
Tylko nie niszcz mojej wioski, proszę, nie niszcz mojej wioski. Okej, no to...
Pij, próbuj.
To chodźmy tutaj, chodźmy tutaj w takim razie, tutaj oddalmy się od mojego domku. Okej, no to dobra, to ja już włączam kamerkę, włączam telefon i wtedy go tylko spróbuję, dobra? Okej, no to chodźmy tutaj, dobra, dobra, dobra.
Tak jest.
Tylko żeby, wiesz, ale on mi, słuchaj, bo tylko mam pytanie, nie? A jak on mi y, stał w lodówce i on stopniał, nie? Czy, czy on będzie dobry, świeży? Bo ja nie wiem.
Będzie bardzo dobry, spróbuj, mówię ci.
Tak? A Grimace Shake, a no dobra, no ale wtedy co, ile on może stać wtedy w miejscu? Ile on może stać?
On może stać sto lat, nic mu nie będzie.
Co? <laughs> sto lat może stać shake? <laughs>
Tak, tak, to jest najlepszy shake. Jeszcze takiego nie piłeś.
I co, ni, ni, nic mu nie będzie wtedy, jak on będzie sto lat stał?
Nic nie będzie, wszystko będzie w porządku.
<laughs> Ej, słyszeliście to, widzowie? Shake sto lat i będzie dobry. <laughs> Ale ej, on kłamie coś, on, on tak specjalnie coś mówi, nie? No nie wiem, nie wiem, no. No nie wiem.
Próbuj, pij to.
Ale, ale co, on jest słodki taki, żeby, bo ja ogólnie tak nie lubię za dużych słodkich rzeczy, nie? Tak, znaczy lubię słodkie, ale...
Bardzo dobry, jest najlepszy na świecie.
I on będzie taki w miarę, jo? No dobra.
Tak, tak.
Okej, no dobra, to tylko nie niszcz mi tego, dobra, no to przełączam się wtedy. No dobra, to chodź, Patrycja, idziemy.
Raz, dwa.
Dobra, wyszedłem z Minecrafta, odchodzimy do mojego komputera, no i idziemy chyba spróbować tego Grimace Shake'a. Patrycja też elegancko już wyszła.
Nie, ty nie będziesz nic próbował, ja się nie zgadzam.
Patrycja mówi, że nie, Patrycja nie chce, ale ja już obiecałem Grimace Shake'owi, a słuchaj, a co jak on zniszczy moją wioskę? No.
Nie, to nie jest dobry pomysł.
On może zniszczyć na wioskę i wtedy ja będę bez wioski, ja ją budowałem kilka miesięcy, przecież to będzie taka ogromna strata. Jak on mi ją teraz y, rozwali, to nie, no... Stoi tu, no chyba do... Czekaj, powącham, uwaga, powącham. Czekajcie, pierwsze powącham, ej właśnie, czy to w ogóle y, pachnie? Czekajcie i... Ej, dobre nawet. Ty, serio? Ej, fajnie to pachnie, powąchaj.
Nie, ja nie chcę, dziękuję bardzo.
Patrycja nie, Patrycja się boi, patrzcie, odchodzi. Ej, ale serio, to dobrze pachnie. Ej, to nawet fajny ma tak... Mm, no, no, dobra.
No, to specjalnie pewnie jest tak zrobione, żeby ładnie pachniało.
Albo, albo mi już... <laughs> Dobra, mi już odbija. E, Okej, no to poproszę łyżeczkę. Poproszę łyżeczkę.
Dobra.
Słuchajcie, ja nie, ja nie będę go pił, ale go tylko spróbuję, dobra? Spróbowanie, a picie to jest coś innego. Ja nie będę go pił całego, tylko go spróbuję łyżeczką. Więc mamy łyżeczkę.
Uwaga.
Uwaga, uwaga, to jest ta chwila. Tylko spróbuję, nie będę pił. Picie to jest co innego, ja tylko spróbuję. Ja będę się delektował. Uwaga, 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 co jest grane, co to? Może to lepiej rozmieszam jeszcze, wiecie? Rozmieszam to, bo to chwilę stało, wiecie, no to będzie wtedy lepiej może smakować. Okej, rozmieszałem troszeczkę, bierzemy jeszcze raz. Dobra, okej, tyle mamy. Nie wiem, czy to coś tam pływa jakieś? Nie wiem. Dobra, okej, patrzymy. Jakaś konsystencja się z tego zrobiła, nie? Dobra, czekaj, żeby tylko mi nie kapło. Dobra, żebym nic nie ubrudził. Dobra, gites, uwaga, uwaga, pierwsza próba. Lecimy, czekajcie, trzymam.
Nie rób tego!
Ej, bo... Żeby... Nie!
Nie, kapło! Nie! <laughs> Wiedziałem, że zaraz ubrudzę, masakra. Dobra, nad tym będę pił, tak będzie najlepiej. Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden i...
I co? Co? Czemu rzuciłeś łyżeczkę?
Grimace.
Co? Co ty, co ty robisz?
Grimace.
O nie!
Grimace. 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 Grimace.
Co, co ty zostawiłeś?
Grimace shake. Grimace.
Ej, co jest grane, jak on się zachowuje?
Grimace. Grimace. Grimace.
Gdzie on poszedł?
Grimace.
Ej, zamknął się! O nie! Smile! Mówiłam, żeby on tego nie pił, widzowie, no! Ej, SmileSlow! Co on tam robi? Czemu się zamknął? Ej, nie mogę wejść. Ej, gdzie on jest? Hej, wszystko w porządku?
Grimace.
Smile! On cały czas gada grimace shake, wypił tego shake'a. Halo, SmileSlow! Ej.
Poczekaj.
Co? Ej, na co ja mam czekać? Eee, ale ty masz jakiś dziwny głos. Ja, ja nie wiem, co się stało. Co przez tego shake'a on wypił tylko łyżeczkę i już takie efekty? Nie wiem. E, mogę wejść już? Halo? SmileSlow, wszystko w porządku. Co? Ej, on, on pociągnął. Co?
Grimace shake.
Co?
Grimace shake.
Ale SmileSlow, co ci się stało?
Grimace shake.
On się zmienia w Grimace'a normalnie.
Grimace shake.